11 listopada Narodowe Święto Niepodległości. 11 listopada wszyscy Polacy w kraju i za granicą świętują rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. W uroczysty sposób upamiętniają wysiłek wielu pokoleń Polaków, dzięki którym mogą mówić po polsku i cieszyć się niepodległością. Dzisiaj, w 106. rocznicę odzyskania niepodległości, oddaję hołd wdzięczności tym wszystkim, których nazwiska znają, ale też i wszystkim bezimiennym bohaterom swojej ojczyzny. Polacy bardzo szanują niepodległość i wolność i są one dla nich szczególnie ważnymi wartościami. Pragnienie wolności składa się na ich tożsamość narodową i wyznacza kierunki wszystkich ich dążeniom. Akademia Humanistyczno-Pedagogiczna imienia Tarasa Szewczenki w Krzemieńcu dołącza się do obchodów Święta Niepodległości i dziękuję wszystkim partnerom i przyjaciołom, w tym Ośrodkowi Rozwoju Polskiej Edukacji za Granicą i Konsulatowi Generalnemu Rzeczypospolitej Polskiej w Łucku. Dziękujemy nauczycielce z Polski, pani Halinie Porębskiej, za pomoc w osiągnięciu języka polskiego i za przygotowanie materiałów dla tego nagrania. 11 listopada to jeden z najważniejszych dni polskiej wspólnoty narodowej. Świętując 106. rocznicę odrodzenia się wolnej Polski, Polacy wyrażają wdzięczność tym wszystkim, którzy w czasie zaborczej niewoli, w czasie I i II wojny światowej stawali w obronie wolnej Polski, nie tylko z obowiązku, ale również z odruchu serca i w przypływie patriotyzmu. To dla wszystkich Polaków wielki i wzruszający dar, którego wartość trudno opisać. Narodowe Święto Niepodległości Polski to dzień wielkiej radości i dumy z własnego suwerennego państwa, a państwo jest najważniejszym dobrem dla każdego kraju. W wyniku rozbiorów w 1772, w 1793 i w 1795 roku dokonanych przez trzech zaborców, Rosję, Prusy i Austrię, Polska utraciła wszystkie ziemie na 123 lata. Popadła w zaborczą niewolę. Została jako państwo wymazana z map świata i Europy. Likwidacja polskiego państwa nie oznaczała jednak, że przestał istnieć polski naród. Przodkowie Polaków nigdy nie pogodzili się z utratą ojczyzny.
Polskość krzewiono mimo prześladowań i surowych kar ze strony zaborców. Przez wszystkie lata zaborczej niewoli Polacy walczyli i dążyli do odzyskania swojego zagrabionego państwa, pokazując zarazem, że rozbiory Polski były jedną z największych niesprawiedliwości w historii Europy i świata. Pisk uwięzionego i skutego w niewolnicze kajdany Orła Białego przypominał polskiemu narodowi, że Polska nie zginęła, i dawał nadzieję i podrywał do walki o odzyskanie zagrabionej ojczyzny. I jeszcze przed trzecim rozbiorem Polski w 1794 roku wybuchło pierwsze powstanie narodowo-wyzwoleńcze – Insurekcja Kościuszkowska. Na jego czele stanął bohater walk o niepodległość Tadeusz Kościuszko. Wobec przeważających sił zaborcy powstanie kościuszkowskie upadło, a po jego upadku nastąpił trzeci, ostatni rozbiór Polski. Kolejnym powstaniem o wolność Polski było powstanie listopadowe. Wybuchło w 1830 roku. Połączone wojska zaborców miały ogromną przewagę nad polskimi powstańcami. Dlatego i to powstanie upadło. Zaborcy rozpoczęli represje. Wielu Polaków zostało uwięzionych, zesłanych na Sybir i wymordowanych. Na polityczną emigrację wyjechał do Francji światowy sławny muzyk i kompozytor Fryderyk Chopin. Wyjechali poeci Juliusz Słowacki, Cyprian Kamil Norwid i największy polski poeta Adam Mickiewicz. Wszyscy oni bardzo tęsknili za Polską, swoimi rodzinami i nie zapominali o ojczyźnie. Fryderyk Chopin komponował polskie utwory, mazurki, polonezy, oberki. Adam Mickiewicz napisał na emigracji swoje największe dzieło. W 1903 roku Maria Skłodowska-Curie jako pierwsza kobieta naukowiec otrzymała Nagrodę Nobla w dziedzinie fizyki. Drugą Nagrodę Nobla Maria Skłodowska-Curie otrzymała w 1911 roku w dziedzinie chemii. W 1905 roku polski pisarz Henryk Sienkiewicz otrzymał Nagrodę Nobla w dziedzinie literatury. Walcząc różnymi sposobami o swoje istnienie i przetrwanie, Polacy wciąż marzyli o wolnej Polsce.
Sen o wolnej Polsce zaczął się spełniać, gdy w 1914 roku wybuchła I wojna światowa. Wtedy to po raz pierwszy państwa zaborcze stanęły do walki przeciwko sobie. Wykorzystując osłabienie zaborców, polskie legiony pod dowództwem komendanta Józefa Piłsudskiego stanęły do walki o wolną Polskę. Upragniona przez pięć pokoleń Polaków wolność przyszła do nich 11 listopada 1918 roku. W tym bowiem dniu zakończyła się pierwsza wojna światowa i Polska odzyskała niepodległość. Po 123 latach niewoli Polska na nowo pojawiła się na mapach świata i Europy. Biały orzeł znów rozwinął swoje skrzydła nad wolną ojczyzną. W 1863 roku Polacy podjęli kolejną zbrojną próbę odzyskania niepodległości. Wybuchło powstanie styczniowe. Niestety i ono zostało krwawo stłumione przez połączone siły państw zaborczych. Wobec uczestników powstania Rosja, Prusy i Austria zastosowały surowe kary. Konfiskowano majątki, zsyłano na Sybir, wprowadzono surową cenzurę. Zaborcy nasilili także proces wynaradawiania Polaków, rusyfikację i germanizację. W szkołach wprowadzono zakaz nauki języka polskiego, polskiej historii i geografii. Zakaz mówienia po polsku obowiązywał także we wszystkich urzędach. Nie wolno było wydawać ani czytać polskich książek i gazet. Mimo tych wszystkich represji i surowych kar Polacy przypominali całemu światu, że chociaż nie ma polskiego państwa, to jest polski naród i ma on sławnych synów i córki. Narodowe Święto Niepodległości Polski jest obchodzone w całym kraju bardzo radośnie i uroczyście. Główne obchody z udziałem najwyższych władz państwowych odbywają się w Warszawie na placu Józefa Piłsudskiego i przed grobem Nieznanego Żołnierza. W całej Polsce mają miejsce liczne parady, patriotyczne koncerty, szkolne uroczystości. Podczas tych wszystkich uroczystości przywoływane są historyczne wydarzenia nawiązujące do walk Polaków o wolną Polskę.